Witam w dzisiejszym poradniku. Dzisiaj pokażę, jak zarejestrować się na italongiu, nowym prywatnym włoskim serwerze. W pierwszym polu wpisujemy ID, w drugim polu wpisujemy hasło, w trzecim powtarzamy hasło, w czwartym polu wpisujemy e-mail tutaj wpisujemy imię tutaj się, usunięcia postaci tutaj klikamy i listy i prejestracja okay. zakończyła sukcesy dzięki za obejrzenie filmiku i pozdro pysiek